Siódma seria spotkań PGNiG Superligi Piłkarek Ręcznych. Gościmy dzisiaj na hitowym spotkaniu w Piotrkowie Trybunalskim, gdzie MKS Piotrcovia podejmować będzie KPR Gminy Kobierzyce. Na ten mecz zaprasza Państwa Marcin Muras. Dlaczego hitowe spotkanie? Dlatego, że to jest spotkanie trzeciej z czwartą drużyną. Uwaga, Sobecka. Strata piłki. No i szansa dla KPR-u. Dobra kontra. Idealnie rozegrana. Cały czas przyspieszają, grają z kontry. I tak samo tym razem. Schneider. Waga. Dobre dogranie na koło. Jest drugie trafienie. No i teraz świetne rozegranie, ależ błąd w obronie. Wściekła Edyta Majdzińska. Sobecka. Waga. Świerczek wyprowadzona do rzutu. O właśnie, tego brakowało w grze. Schneider. Świerczek. Sobecka, Sobecka! Ależ to był rzut prawie taki z miejsca, ale trafiła Lucyna Sobecka. Wiertelak, Buklarewicz, zablokowany ten rzut. Będzie jeszcze szansa. Szupyk, Tomczyk, faul w ataku. No już jest Drażyk, Sobecka, Świerczek, rzut bieżny, skuteczny. Tomczyk, Tomczyk, ale szczęśliwie tutaj. Teraz rywalki się rozeszły. Pojawiła się Katarzyna Cygan, ale jest trafienie. Buklarewicz zbiega tutaj. Jeszcze raz Cygan, teraz skutecznie Katarzyna Cygan. Świerczek, Świerczek, dobry zwód i po rękach Kowalczyk. Piłka wpada jednak do bramki. Tomczyk, Szupyk, Cygan, Cygan skutecznie. Katarzyna Cygan, jej druga bramka i mamy remis po 12. No ale z takich sytuacji to ciężko trafić. Trzeba uważać tylko, żeby nie trafić rywalki w twarz, bo za to się zarobi czerwoną kartkę. O, po bloku piłka. A więc mamy remis w tym niezwykle ciekawym i zaciętym spotkaniu pomiędzy trzecią i czwartą drużyną. Szykuje się równie interesująca druga połowa, na którą zapraszam Państwa po krótkiej przerwie. Tomczyk, Cygan, Szupyk do skrzydła. No i trafia w ataku. Tak zagwizdały sędziny. Szupyk, mocne przerzucenie. I Wiertelak, jej pierwsze trafienie dzisiaj. To najlepsza strzelczyni zespołu. Sobecka. Waga, było miejsce i znowu Kowalczyk, fenomenalnie.
Uwaga, Sobecka, dogranie do Turbowicz i tym razem już nie była w stanie zatrzymać. Uwaga, ale świetny zwód wagi, spodziewali się, że będzie oddawać. Ale gdzieś zacięła się ta gra w ataku Piotrcovii. Świerczek, Świerczek i Kowalczyk fenomenalnie w bramce. Upominają się tu kibice, aby była sygnalizacja gry pasywnej. Szopyk! Zobaczmy, kolejna akcja KPR-u po przerwie. Cygan, dobra dzisiaj gra. Szybko chodzi piłka, ale też nieźle spisuje się obrona. Buklarewicz, Cygan, Buklarewicz, Buklarewicz, jest bramka! Pierwsze trafienie dzisiaj Małgorzaty Buklarewicz, ale to już 5 bramek przewagi. No proszę, teraz postanowiły tak samo szybko rozpocząć grę i Oliwia Szczepanek. Po tej wygranej KPR zrówna się z liczbą wygranych z drużyną Piotrcovii. Kluczowy to był ten moment koło 50. minuty meczu, przed 50. minutą, kiedy ta seria, świetnie też te kontry Wiertelak, jest trafienie Świerczek. Jeszcze rzut i koniec. 26-23. Zasłużone zwycięstwo KPR-u. Tak jak mówię, kluczowe były te minuty między 45 a 50, kiedy drużyna KPR-u uzyskała czterobramkową przewagę. Jednak Mariola Wiertelak za te akcje, które dały tutaj przewagę, 26-23 KPR Gminy Kobierzyce wygrywa dzisiaj w Piotrkowie Trybunalskim z Piotrkowią. Oba zespoły zrównują się w liczbie punktów. No i zapraszam na kolejne mecze już jutro i pojutrze na PGNiG Superligę Piłkarek Ręcznych. Teraz za uwagę dziękuję Marcin Muras. Do zobaczenia, do usłyszenia.